Mieszkańcy osiedla Kopernika wskazują na zagrożenie, jakie czyha zarówno na kierowców, jak i pieszych przy skrzyżowaniu Wrocławskiej i Neptuna. Przez brak świateł piesi muszą wymuszać przejście lub liczyć na uprzejmość kierowców, a że to droga krajowa, ruch jest spory, bywa groźnie.
No niedobrze, to za długo już trwa.
No niebezpiecznie, ale trzeba uważać.
Na pewno, na pewno jest niebezpiecznie bardzo.
Jeden samochód się zatrzyma, drugi nie i piesi stoją i czekają.
Zagrożenie jest, powinny być. To już od kiedy rozwalone stoi to.
Sygnalizacja nie działa od pierwszego lipca, gdy doszło tu do wypadku. Mężczyzna, który zasnął za kierownicą, zniszczył przydrożną skrzynkę. Efekty zdarzenia doskwierają przechodniom i kierowcom do dziś. Dlaczego?
Czekamy na dostawę nowych elementów. Tu ten czas oczekiwania zawsze jest wydłużony z uwagi na to, że te urządzenia są e, za, po prostu na zamówienie. One nie są dostępne e, tak, tak, tak od razu, tylko niestety są produkowane i konfigurowane dla, dla indywidualnych potrzeb.
Ile to potrwa? Zarząd Dróg Miejskich nie podaje konkretnej daty.
Zakładamy, że w połowie października e, ta sygnalizacja powinna być ponownie uruchomiona.
Urzędnicy przekonują, że tak długi czas oczekiwania w przypadku podobnych zdarzeń nie powinien już dziwić mieszkańców. Było tak choćby na przejściu dla pieszych przy ulicy Krętej. Trudno jednak przyjąć ten punkt widzenia, bo każdy dzień zwłoki to, szczególnie na ruchliwej drodze, duże ryzyko fatalnego w skutkach wypadku.